Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie dobić trzynaście tysięcy pucharków. No i przy okazji odblokowujemy sobie chyba nową postać Kit, tak mi się wydaje przynajmniej. Najgorsze jest to, że, moi drodzy, niedawno sobie zamieniłem właśnie z Kruka na Kita. No i co, co z dobrego <laughs> zrobiłem, moi drodzy, znerfili teraz Kita, więc porażka totalna, ale no cóż, nic na to nie poradzimy. E, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, sprawdźcie, czy na pewno subskrybujecie ten kanał, bo jest to, moi drodzy, mój, mój, le, mój drugi <laughs> kanał, więc wpadajcie, moi drodzy, e, na dół i zobaczcie, czy subskrybujecie na pewno kanał. E, mam nadzieję, że odblokujemy. Mamy tak, moi drodzy, mamy start dropa do odblokowania, więc możemy sobie go otworzyć, zobaczymy, co wyleci. Nie wylecą na pewno kredyty. A nie, wyleciały, dobra. Okej, to teraz jak wbiję to, to dostanę plus sto, to mi braknie trzech kredytów. To wtedy mogę dokupić za gemy, ewentualnie z kolejnego star dropa mi jeszcze wyleci. No dobra, zobaczymy. I gramy duo i mam trzydzieści jeden pasy i gram duo z randomem na poziomie trzydziestu pucharków, a przed chwilą grałem na poziomie pięćset pięćdziesiąt, więc ryzykuję tutaj dużo, ale zobaczymy. Najwyżej zaraz na solo się przerzucimy. Tylko mam misję, a chciałbym tę misję też przy okazji tutaj sobie wbijać. I co ciekawe, na drugim koncie mam wyższy poziom karnetu niż na moim głównym koncie. A na moim głównym koncie gram o wiele więcej, tylko że na moim głównym koncie nie gram w ogóle żadnych jakby misji, więc przez to to też to tak wygląda, ale na koniec karnetu tam zostanie parę dni do końca, to zaczniemy na live'ach wbijać po prostu wszystkie misje po kolei jak lecą i, i mam nadzieję, że wtedy bez problemu nam się uda to po prostu wbić i będę miał zakończony karnet w tym sezonie. A możecie wy, moi drodzy, w komentarzach napisać, który wy macie poziom karnetu, w sumie mnie to ciekawi, jak wysoko macie wbity. E, dobra, tu te randomy, znaczy randomy, te bociki się klepią tam między sobą. Dobra, ten sobie padnie, tą nitą, bardzo ładnie, top dwa jesteśmy. No nie jest źle, nie jest źle, moi drodzy, przy okazji misję sobie wbijamy, więc naprawdę spoko. Lecimy sobie niżej, zobaczymy, gdzie jest w ogóle tamten random. Nasz Ramexico, kolego Ramexico, Ramexico, niszcz tam wszystkich chłopco, nie no, on padł jeszcze, nie mogę, dobra. Willow tutaj wykarować musi wszystko, dobra, bardzo ładnie. Tam jest jakiś max z tego co widziałem, to tego maxa trzeba będzie zaraz ściągnąć z planszy. Dobra, rzucamy sobie tutaj, ok. No to teraz wy już padacie, wy już padacie tutaj ewidentnie. Dobra, mamy to, moi drodzy, wygraliśmy bardzo ładnie, ale chyba nie będę grał duo, bo no to duo może być problematyczne troszeczkę, może być troszeczkę problematyczne, wolę chyba solo sobie zagrać. Eee, okej, wygraj bitwy, pokonaj przeciwników, no to wszystko mi się zalicza właśnie do tej misji na, na moi drodzy, yy, duo. Okej, dobra, dwadzieścia pięć punktów mocy do dowolnego zadymiarza, nie najgorzej. trzydzieści koła golda tu mam, ej, jak ja tu mam dużo golda, masakra, widzowie. Nieźle, trzydzieści dwa pasy mamy, dobra, lecimy dalej solo. Lecimy dalej solo, bo ja nie chcę później przegrać w głupi sposób, a brakuje nam dwadzieścia osiem pucharków, więc to są dwa mecze chyba solo wygrane, tak mi się wydaje, bo plus piętnaście jest tak. Dwa meczyki będziemy mieli wbite.
E, no i odblokowujemy sobie wtedy kitka i też zagramy kitem raz. Nie wiem, czy ja mam tutaj zagrać tak szczerze. Mogę grać w sumie dalej tym Willow, ale Willow to taka średniawa postać do, do grania tutaj, ale no cóż, niech będzie, że gramy Willow, zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy. E, I lecimy sobie z kolejnym meczykiem. Dobra, co my tutaj mamy? Jakieś Szelka, Jackie, El Primo, Rosa, no nieźle, nieźle, dużo tanków. A właśnie wolałbym, żeby to nie były tanki, chociaż jak są na blisko, no to jeden ciul tak naprawdę, bo nie będzie jakoś mega ciężko ich naklepać. Najgorsze, że ja tu na przykład nie mam gadżetu i mnie coś podjedzie na blisko, no to mam problem tak naprawdę taką Willow, bo nie mogę się schować. No jedynie teraz mam ulta, to od razu przejmuję ziomka i nim lecę na przykład do strefy. No i też o tyle spoko, że tutaj mega szybko się wybijają, więc wbicie tego top cztery, bo od top cztery się chyba pas nie traci, no to w miarę szybko leci. Dobra, Błażej, ja tutaj bym chciał sobie trafić, bardzo ładnie, tam raz dostał. Cyk, cyk, aha, fajnie. Dobra, teraz cię trafię, dobra, bardzo ładnie. Trzeba uważać na niego, on tak dziwnie chodzi, że ja nie wiem, kiedy on do mnie podejdzie. Dobra, on ginie chyba. Dobra, bardzo ładnie, moi drodzy, mamy to, już było blisko. Już się zbliżał, już by było niebezpiecznie, ale na szczęście się udało. Dobra, top trzy jesteśmy. No to na spokojnie, dwie osoby jeszcze muszę naklepać i będziemy mieli, moi drodzy, top jeden. Później jeszcze raz top jeden trzeba będzie zrobić i powinniśmy mieć kita już na naszym koncie, więc fajnie. Dobra, obijamy jeszcze tego Skorbusa, cyk, cyk, dobra. Daj mi jeszcze raz cię trafić i jeszcze raz jakbym cię trafił, to było fajnie. Nie no, kolego, nie ubieraj sobie tej roślinki na łeb. No nie no, on się jeszcze leczy. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, dobra, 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 on padnie, padnie, dobra, bardzo ładnie. Mamy, moi drodzy, wina, ale zmieniam tą Willow, bo tą Willow się tutaj ciężko gra, ciężko w ogóle jakkolwiek przejść. trzydzieści trzy pasy mamy na razie, naprawdę dobrze to idzie. Mm, weźmiemy sobie na przykład e, a taką Eevee, niech będzie Eevee najmniej pucharków, moi drodzy, lecimy. Jeżeli wygramy, mamy trzynaście tysięcy pucharków na tym koncie, no to już naprawdę spoko. Czyli w sumie mam ile pucharków? siedemdziesiąt trzy tysiące prawie, bo na głównym koncie mam prawie sześćdziesiąt tysięcy. No to plus trzynaście to mamy, <laughs> moi drodzy, prawie siedemdziesiąt trzy tysiące. Lecimy po sto koła w tym roku. Mam nadzieję, że siądzie. Musiałbym tak, no siedemdziesiąt tysięcy będę miał na głównym koncie w tym roku. No to tutaj bym musiał mieć trzydzieści. No jest to do zrobienia na spokojnie, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało aż tyle grać, chociaż no jeszcze jakieś, nie wiem, trzy miesiące temu na tym koncie było sześć tysięcy, teraz jest trzynaście, więc no w miarę to coś tam idziemy do przodu. Chociaż teraz no mało, mało gram na tym koncie. Tak naprawdę na tych odcinkach właśnie tutaj na tym kanale to zazwyczaj gram, bo na głównym koncie cały czas coś wbijamy, no to nawet nie ma kiedy przelogować się na to konto i jakkolwiek zagrać, no i czasami na odcinkach też coś sobie wbijam tutaj.
Dobra, top cztery jestem, tego ośmiobicika trzeba naklepać i uważać też na niego, bo on właśnie może dosyć ładnie nas obić i też to zrobił. Dobra, został jeszcze otruty. Fajnie, kurczę, pieczony, on ma dziewięćset H P, ja nie mogę za bardzo wychylać, bo padnę. Dobra, no właśnie, tysiąc czterysta, no i muszę pokonać Pamkę. Pokonam Pamkę i będziemy mieli, moi drodzy, pierwsze miejsce plus piętnaście pucharków i będziemy mieli wbite wtedy trzynaście tysięcy. Więc chodź tutaj, koleżanko moja, najmilsza. Dobra, została tam trafiona, fajnie, znowu dostała. Lecą te pchły. Okej, niech się ona tylko nie leczy, ona tam cały czas strzela, to jest jakiś bot w ogóle upośledzony. Dobra, bardzo ładnie, udało się, moi drodzy. No to teraz wracamy sobie, trzynaście tysięcy pucharków powinno być już na naszym koncie. Zobaczmy sobie, czy mamy wbite. Tak jest, moi drodzy, mamy trzynaście tysięcy pucharków, więc fajnie. Zbieramy sobie te kredyty, mamy w tym momencie yy, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem, brakuje nam trzech, no i odblokowujemy sobie to za jednego gema, moi drodzy. Kupiłem kita za jednego gema, nie? To jest niesamowite. pięćdziesiąt procent zniżki, widzowie, dostałem na kita z dwóch gemów na jeden gem, no powiem wam, cena giga mocna, nie? Kupiłem kita za jednego gema, yy, więc nieźle, nieźle, moi drodzy. Dobra, zacznij odblokowywać kolejną postać, Kruczek, no oczywiście, że Kruczek. Będzie kolejna legenda na naszym koncie, więc spoko. No i sobie wybieramy tego kitka, przetestujemy go. W sumie nie grałem nim po nerfie, mogę go zupgrade'ować trochę, bo mam tych parę punktów teraz i golda uzbieranego, to zobaczymy, na który level wrzucę. No niech będzie na ten siódmy. E, I przetestujemy sobie tego kita, ale no podobno jest teraz słaby, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy, czy moi drodzy jest taki słaby, czy jednak jest jeszcze grywalny. Mm, nie wiem też za bardzo, na kogo tutaj skakać, bo się boję, że mnie naklepią. Na przykład na pewno tego tika mogę skoczyć na bula, no to średniowo. Okej, tysiąc dwieście osiemdziesiąt, no to nie najgorzej, tak szczerze. Nie najgorzej, chociaż nie wiem, ile bił. Dobra, tutaj na spokojnie sobie takiego kolegę klepiemy. Okej, top siedem jesteśmy. No na Jackie nie będę skakał, bo się boję, że przegram jeszcze, a chciałbym dalej passę mieć, a nie ją stracić. Chociaż teraz ona się z kimś tam bije, dobra. Okej, no to tą dwójkę <laughs> naklepałem, jestem top cztery, no to teraz już mogę skakać na każdego. Okej. No i moi drodzy, na spokojnie sobie klepiemy. Dobra, ja nie wiem, gdzie on tu został niby tak znerfiony bardzo, przecież na spokojnie tutaj wszystko robię. Każdego oram, więc nie jest to jakiś żaden problem. Mimo tego nerfa, ale to na pewno idzie odczuć na wyższych pucharkach też i na trójkach pewnie, a niekoniecznie na solo. Tak szczerze. Dobra, skaczemy sobie tam. Witam bardzo serdecznie, kolega porobiony. Mamy kolejnego wina na naszym koncie. I passa, moi drodzy, trzydzieści pięć. trzydzieści pięć pasy, więc jestem w połowie do mojego rekordu na tym koncie, który straciłem przez laga, bym miał już pewnie ze sto ileś, ale no niestety nie wyszło. Kodzik pana mi się zresetował, więc moi drodzy, wy tak samo jak ja wpisujcie kodzik pana w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. No i również dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się, cześć!